Witam. Dzisiaj chciałbym zaprezentować Wam poleasingowy komputer stacjonarny Dell OptiPlex 5080. Komputer ten cechuje się naprawdę niewielkimi rozmiarami, przy jednoczesnej bardzo mocnej konfiguracji. Bardzo wydajny procesor i5 dziesiątej generacji, idealnie sprawdzający się we wszystkich zadaniach biurowych czy bazach danych. Duża ilość szybkiej pamięci RAM w standardzie DDR4, pozwalająca na komfortową pracę na dużych plikach. Ultra szybki dysk SSD o dużej pojemności 512 GB, zapewniający błyskawiczny dostęp do wszelkich danych. Zintegrowany układ GPU do podstawowych zadań w programach graficznych. Oryginalny, najnowszy system operacyjny Windows 11 w wersji Pro to bezpieczeństwo i niezawodność działania. Do najważniejszych zalet komputera stacjonarnego na pewno można zaliczyć wydajność przewyższającą laptopy o takiej samej konfiguracji, kultura pracy dzięki wydajnemu systemowi chłodzenia, łatwość modernizacji poprzez szybką i prostą wymianę podzespołów takich jak RAM czy dysk twardy, czy w końcu niezawodność dzięki podzespołom desktopowym przystosowanym do długiej pracy. Prowadzisz własny biznes lub po prostu poszukujesz niezawodnego, wydajnego, a zarazem kompaktowego urządzenia do pracy? Koniecznie zapoznaj się z ofertą naszych komputerów stacjonarnych na rnew.pl. Pamiętaj, że wszystkie nasze produkty objęte są 12-miesięcznym okresem gwarancji, który można przedłużyć kolejno do 24, a nawet 36 miesięcy. A do każdego zakupu wystawiamy fakturę VAT.